Siemanko widzowie, akurat w tym filmiku miałam pokazać, jak najlepiej udekorować domek. Więc tak, o tutaj, tak, poprawimy. Więc tak, najpierw lecimy na dekorację. Ja nie używam za często z mebli czy z innych, tylko no używam z poczty, bo tam są czasami bardzo fajne meble albo ubrania. No i oczywiście trzeba będzie zacząć od czegoś standardowego. Dobra. Oczywiście tu mamy strój, więc tak. Boże, jaki ja mam tu. Niech cyk, tu pójdziemy. No i tak, tu będą różne meble. Gdzie tu są pudełka? Dobra, no to bierzemy ubranie na sam początek. Takie. Oczywiście ubranie może jakie kto chce. Ja tylko proponuję. Oczywiście taką piżamę bardzo polecam. Bierzemy też to. O, i tu właśnie o takich. Tutaj jest najwięcej ubrań. Więc bierzemy wszystko. Bierzemy też. Jak się okaże, po prostu jak ktoś będzie dekorował domek albo swoich i no, będzie brał wszystkie ubrania, nie róbcie tak. Ja tak kiedyś zrobiłem i musiałem je odkładać, więc róbcie tak, <clears throat> na przykład róbcie tak, że po prostu będziecie, no, wypadło mi z ust, że będziecie sprawdzać na swoich, na przykład u swojego ludzika będziecie na przykład jakieś ubranie sprawdzać, jak będzie wyglądać. No i tak. Bierzemy też to. No i to. No tego nie musicie. No i nie przegapcie, bo tutaj mamy na przykład to. Tego ja nie biorę.
Tutaj, tutaj, szybko wszystko, no. Mamy tu na przykład takie, takie jeszcze, to nie. O, tutaj. Tu jest kilka, nie wiem. O, jeszcze to. Tutaj woda, ołówki, perfumy, jak kto chce. Tutaj oczywiście ta bluza, telefon ten. I tu jest zestaw do malowania. Możecie brać, kto chce, kto nie chce, niech nie bierze. Po prostu. Ja to wziąłem? No, wziąłem, dobra. Więc tu mamy znowu ten aparat. Coś może przeoczyłam, więc jeszcze się sprawdzić. Dobra, wszystko jest, tak? No tak. To bierzemy wszystko. Może tu jeszcze na coś wpadnę. No to tak. W ogóle nie była taka poduszka do odebrania. Kto odebrał, nie wiem. Więc tak. Trzeba będzie trochę poczekać. No i wchodzimy do domku. Intensywne czekania. Dobra. No i tak. Oczywiście tego aparatu chyba nie musieliście brać, ale jak ktoś zrobił też takie na przykład, o, i właśnie o takie chodzi. No i mamy zdjęcie gotowe. I teraz tu będzie tak, tak. O nie, o nie, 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 nie. Cyk. No i tak. Okulary. No i tu będziemy mieć różne, o, kwiatki. Cyk. Tu, to, tu, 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 tu. Dobra. Tutaj. No i cyk. Tak bierzemy wszystko. Cyk.
Tutaj to. A to nie, to nie. O, to tu miało być. A to tu i to tu. Źle ułożyłam. No i to mamy już. Tam, o tak. I ołówek. Tu są zęby, więc cyk. I tak. Tutaj wszystko jest udekorowane. Ale nie tylko tym będziemy dekorować, ale też tymi. Tak, bierzemy to, klikamy na to i stawiamy. Mamy wszystko. I tutaj jeszcze książki, bo oczywiście do szkoły to trzeba, no, znaczy nie do szkoły, bo po prostu jak robi się historyjki, no to jak ja robię różne historyjki, no to właśnie tak podaję i tak. O nie, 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 nie. Tutaj klucz. Tu robimy tak. Tutaj jeszcze gdzie trzeba. Robimy. No i tu mamy tak. O, jak komuś będzie się nudziło i będzie miał w pokoju, to weźcie to, kliknijcie, no i gdzieś postawcie, bo no będzie fajnie to wyglądać. Albo jak weźmiecie inny obraz. Fajnie to czasami wygląda. Tutaj dekorowanie. Robimy tu może taki, albo i tu. O, nie ma gdzie postawić, tak? No, teraz już jest. Ale nie. To będzie to ładnie wyglądać.
Tu zrobimy taki i domek. No i jeszcze kuchnię trzeba. <clears throat> Więc oczywiście zaczynamy. Ketchup stawiamy tutaj, pieprz, sól, coś. Tu mamy milk. I tu mamy cyk. Na 10 lajków robię różne przepisy. Więc lajkujcie, dajcie suba. Więc tu takie żelki. No i tu będzie trzeba udekorować. W ogóle w ostatnim filmiku zapomniałam o kuchni. No i nie zapomniałam o jadalni, więc tu nasze jadalnię to jak to chcę, ale ja robię tak. Tutaj już wszystko mamy chyba. Tak. No to tylko tyle, że ja tu pochowam, więc tutaj dla trzech osób. No jeden kubeczek. Tu, a nie. Tu cyk. No i tak mamy udekorowany cały domek. Widzimy się w następnym filmiku. Pa!